950 lat nieprzerwanie Zakroczym i ziemia zakroczymska trwa przy Chrystusie, Kościele i Ewangelii. Zgodnie z myślą świętego Jana Pawła II, trwanie bowiem jest stałym powracaniem do początku. Dziękując dziś Bogu za te początki, myślimy, czy jesteśmy godnymi następcami tych, co tę wspólnotę tworzyli. We wpisie do Księgi Pamiątkowej Muzeum Diecezjalnego w Płocku Henryk Sienkiewicz napisał, że Kościół jest stróżem przeszłości, piastunem teraźniejszości i siewcą przyszłości. Ekscelencjo, jesteśmy świadomi doniosłości chwili, gdy wspominamy 950-lecie naszego miasta i jego budowniczych. Nie zapominamy o wielkich i małych naszego miasta. Chcemy włączyć do naszej modlitwy dziękczynnej kapłanów diecezjalnych zakonnych, siostry zakonne, wiernych, którzy tę wspólnotę tworzyli, budowali, wypraszając im szczęście przebywania z Bogiem. A dla żyjących i wciąż budujących tę wspólnotę, by nie deptali przeszłości ołtarzy, ale wznosili doskonalsze. Dzisiaj człowiek może zbyt łatwo rezygnuje ze swojej przeszłości, historii, a jak uczy święty Jan Paweł II, naród bez historii jest narodem bez przyszłości.
Zakroczym obchodzi 950-lecie swojego istnienia. Pragnąłem, aby odbyły się one w godnej i pięknej oprawie. Rozpoczęły się 2 dni temu, w piątek 18 września, uroczystą sesją Rady Gminy na dziedzińcu klasztoru Ojców Kapucynów, podczas której uchwałą Rady Gminy Zakroczym zostały uhonorowane pamiątkowymi medalami osoby i instytucje zasłużone dla Zakroczymia na przestrzeni lat. W dniu wczorajszym odbyła się w szkole podstawowej w Zakroczymiu piękna, popularna sesja naukowa, w czasie której wielu prelegentów opowiedziało nam piękną lekcję historii o Zakroczymiu. Wieczorem w klasztorze Ojców Kapucynów odbył się koncert, który zorganizował nasz niedawno nowy mieszkaniec dr Przemysław Piekutowski. Naprawdę wspaniały koncert. Jak już wcześniej wspomniałem, dzisiejszy trzeci dzień rozpoczął się mszą świętą.
Zakroczym, drodzy Państwo, ma wspaniałą historię. Jest bowiem najstarszym grodem na Mazowszu. Być może wiele osób tego nie wie, ale Zakroczym na początku XVI wieku rozwijał się bardzo dynamicznie. I gdyby nie potop szwedzki w połowie XVI wieku, kiedy miasto zostało doszczętnie zniszczone, spalone i ograbione, a po którym upadł totalnie handel i miasto już nigdy nie odbudowało swojej pozycji, być może dzisiaj by wyglądał zupełnie inaczej. Dlatego dbając o rozwój naszego miasta i całej naszej gminy, nie możemy zapominać o tradycji i przeszłości, historii, z której możemy być bardzo dumni, jak choćby o krwawej walce z hitlerowcami w 1939 roku w obronie Zakroczymia. Drodzy mieszkańcy, w tych dniach otacza nasze miasto wiele przychylnych myśli i płynie do nas wiele ciepłych życzeń. Osobiście życzę naszemu miastu, czyli przede wszystkim państwu, wspaniałej przyszłości w nawiązaniu do rozwoju Zakroczymia. Rozwoju, na który nasze miasto bezwzględnie zasługuje i nad którym nieustannie pracuje. Musimy zacząć wykorzystywać potencjał tego miejsca, położenie naszego miasta, wykorzystać bliskość lotniska. Chcę, abyście wszyscy wiedzieli, że dopóki będę pełnił zaszczytną funkcję burmistrza Zakroczymia, nieustannie będę zabiegał o jego rozwój.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Zakroczym, jeden z najstarszych piastowskich grodów Mazowsza, dawne miasto królewskie Korony Królestwa Polskiego obchodzi swoje wielkie święto. W niemal tysiącletnich dziejach miasta można znaleźć odbicie całej polskiej historii. Jest mi bardzo miło złożyć serdeczne gratulacje z okazji tak świetnego jubileuszu władzom samorządowym i wszystkim mieszkańcom Zakroczymia. Z satysfakcją objąłem honorowy patronat nad jubileuszowymi uroczystościami. Od 950 lat pokolenia mieszkańców Zakroczymia służą polskiej ziemi swoją pracą i ofiarnością. Tutaj, gdzie Grodzisko, Czubajka i Góra Zamkowa są świadkami najdawniejszej historii, powstał ważny ośrodek handlu, komunikacji, życia politycznego, a także duchowego, skupionego w klasztorze kapucynów. Pięknym przywołaniem tego dziedzictwa jest zakroczymski herb.
Przedstawiający Baranka Bożego z symbolem zmartwychwstania. Tak też w ciągu wieków układały się losy Zakroczymia, bo wiele było tu trudnych, nieraz tragicznych doświadczeń, po których życie miasta nieustępliwie odradzało się. Na kartach historii zapisały się najazdy szwedzkie, zmagania z zaborcą w powstaniu listopadowym i styczniowym, ofiarna obrona Zakroczymia we wrześniu 1939 roku oraz niemiecki terror podczas okupacji. Choć po wojnie państwa miasto zniszczone było niemal w 80%, choć w latach PRL źle się miała lokalna przedsiębiorczość, obecnie wspólnym wysiłkiem doprowadzacie Zakroczym do nowego rozkwitu. Świadczy o tym zadbany wygląd miasta, rewitalizacja zabytków, rozbudowa infrastruktury, rozwój turystyki, artystyczne i sportowe sukcesy zakroczymskiej młodzieży. Miasta takie jak Zakroczym powinny być miejscem wykorzystania szans i urzeczywistniania życiowych aspiracji. Polsce potrzebny jest zrównoważony rozwój, z którego będą mogli korzystać nie tylko mieszkańcy wielkich aglomeracji, ale również mniejszych ośrodków. Wierzę, że Zakroczym czeka dobra przyszłość, a gwarancją tego jesteście wy, szanowni państwo. Jestem pełen uznania dla waszej energii, umiejętności budowania wspólnoty, dobrze rozumianego lokalnego patriotyzmu. Życzę Zakroczymowi udanego rozwoju, a wszystkim państwu wszelkiej pomyślności. Raz jeszcze gratuluję pięknego jubileuszu i serdecznie państwa pozdrawiam z wyrazami szacunku i sympatii. Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na imponujący jubileusz 950-lecia Zakroczymia, jednego z najstarszych miast w Polsce. W swojej historii sięgającej niemalże 1000 lat i panowania Piastów Zakroczym był m.in. stolicą ziemi zakroczymskiej w Księstwie Mazowieckim. Często znajdował się też na szlaku przemarszu wielkich armii szwedzkiej, rosyjskiej i napoleońskiej. W czasie powstania listopadowego pracował tu rząd i Sejm Powstańczy. We wrześniu 1939 roku Zakroczym stanowił znaczący element systemu obrony twierdzy Modlin. Szczególnie kartą historii miasta jest spontaniczna i bezinteresowna pomoc, jakiej mieszkańcy regionu nazwani Rodziną Zakroczymską udzielili tysiącom więźniów osadzonym przez okupanta w miejscowym forcie, by nie mogli wspomóc walczącego Powstania Warszawskiego. Jako uczestnik Komitetu Honorowego Jubileuszu 950-lecia Zakroczymia chciałbym złożyć na ręce pana burmistrza i pana przewodniczącego wyrazy szacunku dla wielkiej przeszłości miasta, serdeczne pozdrowienia, ale także życzenia wielkiej pomyślności dla całej społeczności Zakroczymia. Z poważaniem Tomasz Siemoniak. Pan minister jeszcze mnie tutaj dał prezent dla miasta. Mam nadzieję, że pan burmistrz Przyjdzie tutaj i ten to jest, proszę Państwa, srebrny statek z bursztynem, więc żeby na naszej Wiśle kiedyś się pokazały statki. <laughs> Panie burmistrzu, proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję. Szanowni Państwo, 50 lat temu stałam tutaj na rynku przed tą gwiazdą i tak sobie myślałam, co ja będę robiła za kilkadziesiąt lat. Minęło, mój tata był wtedy w komitecie organizacyjnym obchodów 900-lecia miasta Zakroczymia. Wiele wody upłynęło, wiele się w moim życiu zdarzyło, ale zdarzyło się w naszej ojczyźnie. Mamy wolną ojczyznę, proszę Państwa, i musimy o nią dbać, bo to jest wielki nasz narodowy obowiązek.
Mam tę przyjemność w imieniu pana marszałka Adama Struzika przekazać na ręce pana burmistrza, ale także na ręce was wszystkich medal pamiątkowy Pro Mazowia. Jest to najwyższe odznaczenie, jakie może przyznać samorząd województwa mazowieckiego dla instytucji, miast, miasteczek, gmin, firm, które w szczególny sposób przyczyniają się do rozwoju naszego pięknego regionu. Odczytam teraz akt nadania. Akt nadania numer 299 na 2015 na podstawie uchwały 149 Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Marszałek Województwa Mazowieckiego nadaje miastu Zakroczym medal pamiątkowy Pro Mazowia. Brawo!
Szanowni Państwo, drogie mieszkanki i drodzy mieszkańcy Zakroczymia. Do Was się zwracam przede wszystkim, bo my wszyscy pełniący różne ważne i mniej ważne funkcje, senatorowie, posłowie, wojewodowie, samorządowcy, jesteśmy tutaj dzisiaj dla Was, z Waszego powodu, żeby się razem z Wami cieszyć z tej wspaniałej rocznicy, z tego święta miasta Zakroczymia. Chcę z tej sceny powiedzieć i skierować do dwóch osób słowo wielkie, wielkie dziękuję. Tymi dwiema osobami są pan burmistrz miasta Zakroczym oraz pani poseł Jadwiga Zakrzewska. Bo to oni obydwoje włożyli wielkie serce i ogromny wysiłek w to, żeby tym uroczystościom tej wspaniałej 950. rocznicy miasta Zakroczym nadać naprawdę taki głęboki, głęboki sens.
Bo oczywiście ważne są te wszystkie stoiska, jarmarki, okazja do radości, występ jakiegoś zespołu, który pewnie zagra na tej scenie, ale najważniejsze jest to, że przez te 3 dni obchodów miasta Zakroczym, obchodów tej rocznicy, mówicie Państwo o tych 950 latach historii. 950 latach historii fantastycznej, jednej z najpiękniejszych i najciekawszych historii, jaką może mieć miasto, jaką może mieć miejscowość w województwie mazowieckim. Ja, proszę Państwa, od kilku już lat, bodajże od 8 lat, wspieram taki bardzo ciekawy, może niezbyt widowiskowy i niezbyt głośny, ale myślę, że mający ogromne znaczenie długofalowe projekt, który prowadzi pan Jerzy Stępień, były prezes Trybunału Konstytucyjnego, były senator, jeden z twórców polskiego samorządu, razem z profesorem Kamińskim, profesorem Georgetown University w Waszyngtonie, jednego z czołowych uniwersytetów amerykańskich. Ten projekt polega na tym, że raz do roku przyjeżdżają do Polski profesorowie historii i autorzy podręczników, akademickich podręczników historii z największych amerykańskich, najbardziej prestiżowych amerykańskich uniwersytetów, również zachodnioeuropejskich. To są ludzie, których podręczniki wydawane są nie w dziesiątkach tysięcy, ale w setkach tysięcy egzemplarzy nakładów i z których historii Europy uczą się studenci nie tylko historii, ale studenci prawa, studenci ekonomii, studenci politologii, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, nie tylko w zachodniej Europie, we wszystkich najważniejszych uniwersytetach i wyższych uczelniach świata, bo tak jest, że zazwyczaj podręczniki amerykańskie i podręczniki zachodnioeuropejskie są tą wyrocznią, tą wykładnią. Od kilku lat goszcząc co roku tą grupę profesorów, wspaniałych naukowców w Warszawie, goszcząc ich co roku obiadem, mam okazję też z nimi rozmawiać i mam okazję przyglądać się, jak wielkim odkryciem dla nich jest odkrywanie historii Polski, odkrywanie tego, że pomiędzy Rosją a zachodnią Europą był też w średniowieczu ośrodek tworzenia się, bardzo ważny ośrodek tworzenia się cywilizacji europejskiej, że obok wspaniałych dzieł cystersów wspaniałe dzieła tworzyli też kanonicy regularni z Mogilna, którzy budowali kościół w Czerwińsku i zakładali pierwszą parafię tu w Zakroczymiu w połowie XI wieku. To jest dla nich odkrycie zupełnie niespodziewane. I chcę wam powiedzieć, że w przyszłym roku, kilka lat do tego ich namawiałem, Ta cała grupa profesorów, autorów podręczników historii przyjedzie tu do Zakroczymia, przyjedzie do Czerwińska, przyjedzie do Płocka, gdzie w Płocku odbędzie z polskimi historykami konferencję na temat historii tego regionu. Wierzę, że informacje o Polsce w tych podręcznikach się znajdą. A to nie jest proste, ale są już pewne osiągnięcia. W najnowszym wydaniu takiej jednej z najważniejszych książek o historii średniowiecza, z której uczą się studenci na całym świecie, książki pani profesor Symes z Bostonu, jest już w tym najnowszym wydaniu zdjęcie kościoła romańskiego w Czerwińsku jako przykładu architektury romańskiej.
950-lecie Zakroczymia to przede wszystkim święto mieszkańców. Bo gminy są silne swymi mieszkańcami. To oni świadczą o tradycji i kulturze. To oni decydują o sukcesach i porażkach. To oni budują teraźniejszość i przyszłość. Tak jak na przestrzeni 9 stuleci działo się to w Zakroczymiu. Życzę więc wszystkim mieszkańcom, aby byli dumni ze swojej gminy, z tej historii, którą pisali przez 950 lat. Abyście mogli sami zostawić potomnym historię, którą obecnie piszecie, abyście mogli być dumni z tego, co dziś każdy z Was dla tej gminy uczynił, dla Waszej rodziny, dla Waszej wspólnej kroniki, która będzie kiedyś odczytywana przez pokolenia. Dziś na tej trudnej drodze do tworzenia historii, na następne stulecia, życzę wszystkim mieszkańcom siły i wytrwałości, a w codziennym życiu radości i dostatku. Gratuluję Państwu jubileuszu. Myślę, że każdy z Państwa wie, że mieszkacie w wyjątkowym miejscu.